Witajcie! AMD Rewards to program lojalnościowy od firmy AMD, który pozwala między innymi odbierać gry dodawane do produktów tej firmy. W dzisiejszym filmie chciałbym pokazać Wam, jak aktywować kod na platformie AMD Rewards i otrzymać grę, w moim przypadku będzie to akurat gra Starfield. Aby otrzymać grę z programu AMD Rewards, potrzebne będą następujące rzeczy. Kod aktywacyjny, który dodawany jest do procesorów lub kart graficznych AMD. Procesor albo karta graficzna od AMD. Konto na AMD Rewards oraz konto na platformie Steam. Następnym krokiem jest szybka rejestracja na stronie AMD Rewards, która zajmie dosłownie minutę. Ja akurat założyłem konto wcześniej, więc muszę się tylko zalogować. Po zalogowaniu wyświetli się pole, w którym należy wpisać kod, który wcześniej otrzymaliśmy przy zakupie produktów od AMD. Po wpisaniu kodu i kliknięciu wyślij, wyświetli się okienko z informacją, że należy pobrać narzędzie do weryfikacji produktów AMD. Po kliknięciu w link zostaniecie przeniesieni na stronę z regulaminem, który należy zaakceptować, aby móc pobrać narzędzie do weryfikacji. Zwróćcie uwagę na informację, która jest podana poniżej, czyli pobierany plik wygaśnie za 2 godziny. Jeżeli weryfikacja produktu nie zakończy się w ciągu 2 godzin, będziesz musiał wrócić na tę stronę i ponownie pobrać plik. Tak więc lepiej zrobić to od razu. Po pobraniu pliku należy go uruchomić i postępować zgodnie z instrukcjami. Jeśli narzędzie prawidłowo zweryfikuje produkty AMD na Twoim komputerze, wtedy powinieneś zostać przeniesiony na stronę AMD Rewards, gdzie dokończysz proces odbioru gry.
Po przeklikaniu strony AMD Rewards zostaniecie przekierowani do platformy Steam, skąd ostatecznie będziecie mogli pobrać grę.